Cześć. Dzisiaj pokażę Wam grę Blockade trzy D. Ponieważ jest to mm, taka gra interesująca, nikt w niej, no mało kto ją nagrywa, więc Wam ją pokażę. Najpopularniejszym trybem jest Versus. Oczywiście idziemy na serwer europejski, bo inne są takie bardziej kiepskie. Tak. No, długo się wchodzi, wczytuje się długo. O, i patrzcie, mamy dwie drużyny, możemy iść do niebieskiej i do czerwonej. No, ja mam tutaj takie o, i patrzcie, i jesteśmy. No. W grze chodzi o to, żeby zabijać innych, ale... I to jest taka, to jest taka typ, taka strzelanka nawalanka. Taka strzelanka nawalanka. E, taka podobna bardzo do Minecrafta. No, teraz widzicie, że zabiłem jednego, ale nie dostałem punkta. Słabe jest to, że tutaj są właśnie tak, no, nie zdążysz zabić jednego, a już zabijecie drugi, no. I na tym to polega. No patrzcie, ja tu rzucę granata, go to i tak nie zabiję. No i zabił mnie znów. No proszę bardzo, zabiłem. Spróbuję go zabić, no. Nie udało się. Głupie to jest, że tak, no. Głupio się gra. Tak powiem. Tutaj można zrobić osłonkę. Wtedy jest prawdopodobieństwo, że mnie nie zabiją. Ale i tak odejdę sobie od niej. Patrzcie, to mnie zabiją. No, no i patrz, no i trzech zostało, no, no i co ja miałem zrobić? No nie, nie miałem, nie mogłem, nie byłem w stanie nic zrobić. No, tak jak mówiłem, jest to gra podobna bardzo do Minecrafta, połączonego z takim mm, z, mm, Counter Strike, Global Offensive. No patrzcie, syn rzucił granata i akurat został zabił. No, a nie zabił mnie tylko.
I don't have the stomach for it, no one ever wins. We had a fun, but I have sung this song to you before. Here's my last refrain. Hey, Hey, I'm okay. I don't need this anyway. I'm fine. It's yours and mine. Oh, oh, I don't know. I was ever hoping I would find. But it's time for me to leave this all behind. Hey, I'm okay. I do not need this anyway. I'm fine. It's yours and mine.
No, teraz jesteśmy na trybie z czołgami. No, bardzo dużym plusem są tutaj właśnie te czołgi. Fajnie one nawet ładnie wyglądają. Ale ich minusem są, jest, jest tempo, one są bardzo wolne. No i no, no nie opłaca się nimi jeździć, no. Są wolne i jeszcze wolno się nimi celuje, no popatrzcie, już mi trochę obrażeń zadali. To jeszcze ten, no wyjdzie, no to ten mnie już dobija nawet. Spróbuję, no próbowałem w niego trafić, ale no nie da się, trudno, bardzo trudno. No, patrzcie, tam, tam jest, w ogóle w tej grze są też takie, takie osoby, które e, oszukują i, i tak oszukują, że one mają ten, taki, taki program oszukujący, że one od razu jak e, od razu jak mm, jak to powiedzieć, od razu jak yy, jak strzelają, to po prostu od razu im się nacelowuje na przeciwnika i no, no i oni tak w, w jednym momencie mogą zabić, więc no, to jest słabe. Wiele razy spotkałem się z takimi e, oszukistami, ale, ale nikt ich nie może usunąć z gry. Nikt nie może ich usunąć, bo nie wiem, tu nie ma jakichś strażników takich, żeby to zrobili. To jest złe, ale no niestety. W ogóle ta gra jest też słaba, bo tutaj jest słaba grafika strasznie. No można tam jakieś teksturki zmienić, ale no słaba jest. Zepsuty czołg, da się naprawić? Pewnie nie. O, widzicie, teraz zabiłem.
Tutaj nikogo nie widzę. Tutaj próbuję zabić. No, trafił mnie niestety. Tutaj mamy... No czołg, chciałbym go naprawić, ale no nie da się. Szkoda właśnie, no szkoda właśnie, że nie da się tych czołgów naprawić. Jesteśmy teraz na trybie z zombie. Chodzi w nim o to, że walczymy przeciw zombiakom. No teraz mi tak myszka utknęła, no i no nie miałem jak tutaj ich pokonać. Oni się tu tak... No szkoda, że oni mają te klocki tutaj, że mogą się tak ukrywać. Lepiej byłoby, gdyby yy, oni tak po prostu chodzili sobie po tych mapach i próbowali nas strzelać. A tak to oni mają tak łatwiej, no. Nie, nie pasuje mi to jakoś, no. Strasznie mi to nie pasuje. Patrzcie, no zniszczyć nie można ani nic. W ogóle ja cięcie zrobię, żeby byście widzieli, jak się gra tym. Takim innym. Jestem już z powrotem. No teraz jestem tym zabijającym zombie. No i e, tutaj zabijamy zombie. Znaczy niestety no zombie mają no bardzo łatwiej, mają bardzo łatwiej, bo oni mają z, jakieś, pamiętam, dwa zero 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 życia. I no łatwiej mają. Ja teraz niestety właśnie no lekko zaprzeczam swojej tezie, bo yy, tymi klockami teraz zakopuję, żeby zombie do mnie nie doszło, ale no to jest najłatwiejszy sposób. Patrzcie, i co? Teraz będzie można łatwo tych zombie tutaj zabić. Patrzcie, tutaj tak kuję. Muszę przeładować. No, ajajaj. No teraz mnie zombie złapał, no to już to kończymy tutaj grę i zabijmy już tych innych ludzi.
No i patrzcie, no i nie wiem, jak tutaj on wszedł, patrzcie, o. Tutaj tak naprawdę nie ma żadnej takiej logicznej strony wejścia. No patrzcie, tutaj niby jest to wejście, nie? I tutaj on tak zrobił, że to niby jest gdzieś wejście. A tak naprawdę tu rozkopię z tym gościem, a tu tak naprawdę nie ma żadnego absolutnie wejścia. Patrzcie, rozwalamy. No i patrzcie, no został nam jeden klocek, no i nie ma. Nie ma, on tutaj jakoś, nie, nie wiem w ogóle, jak on wszedł. A może on się tam e, pojawił już na początku rundy. No, no nie wiem. Nie wiem. To trudne do wyjaśnienia. Zwłaszcza, że on strasznie szybko nas zabija przez to okno, nie? I, i przez to my, dla nas niemożliwym jest zabicie te, tego gościa tam teraz. A zombie nie mają tych karabinków i innych pistolecików. Więc może teraz powiem, że no, no, no gra mi się jakoś tak niezbyt podoba, no bo słaba grafika, czołgi w tamtym trybie z czołgami są strasznie powolne. Jest dużo ty, tych oszukistów, którzy mogą zaoszukiwać i nie będą za to karani nawet. No jedyny plus to jest to, że gra jest e, za darmo, e, za free na Steam. To jest taka platforma chyba taka, w której się gry różne kupuje, albo można też pobrać za darmo. Jest też taka inna platforma Origin, ale no niestety ta jest taka trochę gorsza. No to... to już na tyle w tym filmie. Nara.